Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w kolejnym odcinku Worms Ultimate Mayhem. W odcinku ostatnim mieliśmy dość ciekawy pojedynek strzelecki, w którym oczywiście wygraliśmy i zaczął padać deszcz. Epicko. Ale tak, telefonik, wiem, że ci się kończy bateria, ale masz mi robić za stoper, bo nie chce mi się po zegarek. Co ja chciałem? Tak, gra lokalna, historia. Mamy nową osobę w ekipie, ale może będzie to pokazane za chwilę.
Doom Canyon.
Doom Canyon.
Usually, this is a top day trip destination.
Zwykle.
Not today, it's not.
Not today. Die potato.
Boggy the Kid and his gang have you trapped here. They're despicable. They're devious. They'd steal from their own mothers. They're blowing up the dam? What the?
Pew. What the hell?
Suddenly this fight has an extra twist. No dam means more unwanted water. You can do this. Good luck.
Tam na wyspie.
Yep.
Robal Diego wyrusza, by coś zniszczyć.
Yep.
No niestety nie ma członka znaczy nowego członka naszej ekipy, którym jest Zoku. Tak, mam Zoka w teamie. Mam Zoki.
Yep.
Up. Ups, co w ogóle mamy na starcie? 9 bazuk. Bazuka. Uuu.
Yep.
Hejop. Ejop. Jeszcze 17 sekund.
Hello, hello, hello.
I są zbagowane dźwięki. I'm loving it. Up yours, ya bloody baga. Piu. Paro the Kid. Za chwilę sobie popływasz.
The inspector will be happy.
Szkoda, że nie wpadł na kaktus. The Outlaws.
Call yourself a criminal?
Uwielbiam głosy Wormsów.
Yep.
Plup.
Hup.
Plup. Powiem tak, najlepszym planem jest ich pozrzucać, a później sami się potopią.
Hup.
Jup. Wow, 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 o tym to ja nie wiedziałem. God damn it, Leroy. Dobra, zrobię to na lamę. Czemu?
Hello, hello, hello.
Bo mogę.
Hej,
What's a hold up?
celuj! Well, that was freaking close. Six Guns Duncan.
This criminal is almost as good as I am.
Psiu. Dobra, Robert, idź się utop, idź się utop. Ty już jesteś niepotrzebny. Ja pierdzielę, to są chodzące komputery namierzające.
You'll go down for this, my lad, unless you can slip me some dough.
<laughs> Dobrze ci tak, mendo mała. Down, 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 down. W sumie będę fiutem. Plup.
Don't make me use this, Sonny.
Don't make me use this, Sonny. Wild Kev. Ciepia handgranat. Kryj ryj. Piu, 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 piu.
Call yourself a criminal? Ha!
Dobra. Omaha Lee.
Up. Up.
Robal Diego szuka kłopotów.
Woo!
Ino się nie spierdziel, ino się nie spierdziel. Ło.
Up.
Texas Towel.
Up.
Po coś twórcy dali pełno tych szturchańców. I plup.
Don't move!
Fuck. Dobra, Omaha Lee. Pierdzielnij towela. Ja cię proszę, dupnij towela. Kuźwa, serio. Teraz jak komputer jest po prostu totalną lamą, to momentami to jest chodzący komputer namierzający, no.
A sword, eh? That's usually my doing.
Teraz, fiucie, lecisz.
Don't move!
Dobra. Bezpieczny zakątek. Ale mi się przypomniał dom dla zmyślonych przyjaciół pani Foster. Kurde, kiedy się to oglądało, ale się coś tam pamięta. Jak Blue szukał prezentu dla pani Foster.
Call yourself a criminal? Ha!
Jak chciał ten fotel z masażem załatwić.
Yep.
Kurde.
Yep. Yep.
<laughs> Kiedyś to były bajki. Znaczy to już jest 2000 któryś to było?
Yep.
Raczej niektórzy już na to narzekają. O, sorry, bajki były lepsze. Nie, to też było całkiem fajne, dało się pooglądać. Belka. Awaryjna Bela.
Up.
Yep.
Time for TNT! The Dynamite! Wleź do namiotu. Wigwam robale. I plup. It can be only one. Nope.
Call yourself a criminal? Ha!
Ad Victoria. Ex Machina. Bądź machina. Plup. Pa.
Success!
Success.
With the pesky varmints dealt with, you can now leave Doom Canyon.
Misja ukończona. Napływ promocji. This day is a good day. I teraz będzie zamieszanie w samo południe.
Aha! We found the bandits' hideout. We've got one worm in the compound. You can't take them out on your own, so you need to blow open the gates to allow the reinforcements in. Sneak around the hideout without alerting the bandits. Use these buildings as cover, following the sequence of crates until you reach the dynamite to open the gates. No time to be nervous.
Stealth.
Get stealthing.
Stealth mission.
Nice.
Jedna belka. Nice. Who dares wins. Nie ma jak misje skradankowe w Wormsach. Hop, hop. Tup, tup, tup. Pełznie ku zwycięstwu.
Nice.
Sziu. Uż. I'm a ninja. Au. I'm a ninja. Bugs Gang.
What was that?
What's that? Panie kolego, niszczy pan czwartą ścianę. W kamerę nie patrzymy.
Przekradnę się tędy? Zostałem zauważony. Nie, nie zostałem. Wydaje ci się. Ja dam sobie radę, nie zostałem zauważony. Wcale nie. Tak, wiem, nie powinienem tam spadać i tak dalej. Ja szaszmodia. Nawet dynamitu nie mam. Serio, nie ma tutaj dynamitu? Hej panowie.
Hello, hello, hello.
Hej, brama. Rozpocznij ponownie. Ah, God damn it, Leroy. God damn it.
Nice.
Pierwszy raz powtarzam misję w Wormsach teraz. Odkąd nagrywam.
Yep.
Jop. Hep. Łusz.
Woo.
Iu. Teraz pyk.
Lovely.
Shotgun Sam.
Yep.
Mieli ciekawe pomysły na imiona. Znaczy, ciul, że się na mnie patrzę. Jestem niewidoczny. Bilet... Przepraszam, dalej mi się odbija, no powiem. Bilet roczny niewidoczny. Pyk, jeden spadochron.
Nice. Come on, there's crime to cause.
We can do it.
<clears throat> Mean, fight.
Yes, we can do it. Let's do this, Leroy. Let's freaking do this. I'm stealth worm.
What was that?
What is that? You're doom. I'm here to kick ass and chew bubblegum. And I have bloody bubblegum.
Nice.
Lot of TNT!
<laughs> Yep.
Bomb has been planted. Plup, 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 plup.
What was that? I don't know.
A ninja. I'm a ninja.
Crikey, what could it have been?
Crikey!
No, it's the cavalry.
Dum, dum, dum.
You went hobble, son?
Messi James. Znowu chodząca artyleria. I centralnie w twarz, rozumiem, tak? Uuu, jednak nie.
You couldn't spot a criminal in a one-man ID parade.
Hej, już mamy Zoka, jak widzicie. Hej, Zoku.
Yep.
Jop. Jop. Jedna skrzynka.
Lovely.
Druga skrzynka.
Nice.
Trzecia skrzynka.
Lovely.
I czwarta.
Nice.
Down, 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 down.
Yep.
You're shipping, sir. Plup. Shipping the ship.
The inspector be happy.
Pocket Gang. Firewater Fred.
Yeehaw!
Jest gotowy do akcji. Byśmy jakby się zdupił na ryj. Skok. Puf, leży.
Quit meeting the devil round
Mi pasuje. Nie narzekam. Dobra. To teraz Travis. <laughs> W końcu nieutopiony. W sumie się podrzucimy Samowi dynamit. Kończymy też Larry'ego, teoretycznie. Zaraz ci nie będzie tak do śmiechu. Frajerze. I... Plup. B. 75 i 75. Eleganciano. Polako, burdello, bum bum. W sumie poglądamy sobie znowu, jak rozpętałem drugą wojnę światową. Name und Forname. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Call yourself a criminal? Ha!
Wi? <laughs>
Yep.
Dobra, Kseno. O, kałuża. A nawet nie. Ładnie kanciasta. Dobra, Diego, skup się, bo te ostatnie upały wypaliły ci mózg. Dobra, wykończymy już sama. SAM. Puf. Bazooka. A w międzyczasie jak Shotgun sam kończy swój żywot, ja się napiję trochę.
I'll get you.
Kseno jest na gazie. O ile dobrze przeczytałem. Bloody hell. Hell. Tak, tylko hell. Hell.
Good shooting. Yep.
Kurde, trochę się narespiło. Pistol Pit. Explosions! Leroy Jenkins!
It's a long haul for you.
Messy James.
I puf. No chyba nie.
You couldn't spot a criminal in a one-man ID parade.
Wytrzymasz się trochę, telefonie. Do nagrywania penumbry wybiorę zegarek.
Oh.
O tak, jestem HTC. I ci będę jęczał, że mam słabą materię. Już momentami wolałbym tego swojego starego iPhone'a. Powiem, że ten jest nowy, to bateria wytrzymywała prawie tyle samo. Na HTC nowy telefon wytrzymuje mi
It's a long haul for you.
góra 2 dni. A w 5-letnim iPhone'ie też mi tyle bateria trzyma. Czy no 6 nawet. 3GS. No, przed chwilą było 15%. Pff, logo. Nie. Wyłączymy, odłączymy cię od internetu. Urwali mnie. <laughs> Ale te dźwięki są cholernie zbagowane i to mnie denerwuje.
You'll go down for this, my lad, unless you can slip me some dough.
Przepraszam.
Oh.
Zapamiętać, nie pić napojów gazowanych przy nagrywaniu. Nauczka dla siebie i dla tych, którzy nagrywają. I mnie oglądają. Uuu. Uuu. W sumie na ciebie zużyjemy dynamit. A odpowiednio ustawiony może się wyrzuci w przestworza, tylko żebym ja tam nie utknął. No. No. Dzięki, gro, że mnie zaczepiłaś w belce. Jesteś świetna. Kocham cię. W sumie zostało ich trzech, w tym jeden dosłownie na hita.
You'll go down for this, my lad, unless you can slip me some dough.
W sumie wywiesimy za chwilę nalot. Chciałem tego z dachu.
Nice.
Skrzypek na blaszanym dachu. Wiem, że to była kotka, ale to jest skrzypek. W sumie jeśli go odpowiednio może podrzucimy. Jeśli fajnie wyjdzie. Down, da, da, down, down, da, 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 down, down, da, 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 down, down, da, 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 down. Piu, piu, piu. I tylko ten noktowizor wystający przez ścianę. <laughs> I see you, motherfucker.
I plup.
You couldn't spot a criminal in a one-man ID parade.
Zoku. Teraz bierzemy fajny nalot. Oczywiście chuwidzę. O. Akurat na rondo kapelusza się spasowało. Pa, James! Miłych lotów. W Bomb Airlines. Firewater Fred. Został się chyba tylko Fred i ktoś jeszcze. Hej, Travis się odkleił od belki.
Good shooting.
No, mogło być gorzej. Exterminate. Exterminate.
Woo!
Buffalo Barry. Prawie jak Buffalo Bill.
Yep.
W sumie nie chce mi się po tą skrzynkę. In your face, pal. In your bloody face.
It's a long haul for you.
W sumie dla tych, którzy mieszkają też w Warszawie na ten moment, w Saturnie widziałem Worms Clan Wars bodajże?
I'll be seeing you.
Chyba za 20 zł w koszyku z tanimi grami? Znaczy niektóre egzemplarze kosztowały 20, niektóre kosztowały 17. I dorwałem Dragon Commandera za 9 zł. <laughs> Uwielbiam polowanie na tanie gry. Albo jak jeden gościu, prawdopodobnie pracownik, podrzucił kopię Half-Life'a 3.
You've been tagged, son.
Ci, którzy akurat byli u mnie na Facebooku kanału, raczej którzy byli na Facebooku kanału, no to wiedzą. Bo kiedyś wrzucałem zdjęcia z tego. I po Fredzie. Game over, Fred! Game over! Be.
It's criminal that someone's as good as I am.
Dołączy do wielkiego robala w niebie. Success.
Great work, class. Now grab the gold and let's get out of here. You just hold your horses. That's my goddamn gold. Eek! It's Boggy the Kid! Quickly, get into the time machine! Darn it, they're getting away.
Oj.
Come back here, you thieving varmints. Wait till I get my hands on you. Whoa!
Pa bogi.
Excellent work. We have enough fuel to make sure we can get home. We still do not have any navigation, however. Ah, yes. If only I could find a new space-time navigation balance device. Sorry. Unfortunately, it has to be made of a pure diamond. Maybe we should land and think of something to do. Ah, guards, quickly! Ali Baboon is making off with my jewels.
Ali Baboon.
I will reward anyone who returns with my gems and brings me that charlatan. Well, what a stroke of luck. Come on then, let's get after that thief and get those gems back.
Dobry plan. Kolejny segment kampanii ukończony. Mamy nowy rozdział, tureckie rozkosze. A póki co ja się będę z wami żegnał. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, oczywiście będę bardzo wdzięczny. A póki co, na razie, hej!